Najdłuższa podróż to komiks do scenariusza Andrzeja Sawickiego i Ryszarda Siwanowicza, występujących pod pseudonimem Rian Asars, oraz rysunków Grzegorza Rosińskiego, który ukazał się pierwotnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w wydaniu kolorowym w czterech odcinkach w magazynie Relaks, a następnie w wydaniu czarno-białym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w albumie o nazwie Wahanara. Jest to krótka, bo składająca się łącznie z trzydziestu dwóch stron, opowieść science fiction o tym, jak w dwa tysiące sto pięćdziesiątym roku ludzkość opanowała podróże w czasie. Odbywają się one w specjalnych urządzeniach o nazwie chronoloty. W jednym z nich szóstka mężczyzn zostaje wyznaczona do wykonania najdłuższego dotychczas skoku w przeszłość, którego celem jest przeniesienie się osiemdziesiąt milionów lat do tyłu i zetknięcie się z dinozaurami epoki kredy. Udaje im się wejść w kontakt z tyranozaurem, kiedy dochodzi do kilku niebezpiecznych sytuacji. Widzimy jednego z członków załogi, Grigoria, który utknął w batyskafie podczas filmowania wodnych gadów, odkrywając przy okazji nieznany gatunek dinozaura. Niedługo potem filmujący tyranozaura Andrzej gubi się i w ostatniej chwili zostaje uratowany przez towarzyszy. Komiks kończy się, gdy bohaterowie podejmują decyzję o powrocie do naszych czasów. W opisywanej tu wyprawie dostrzec można echa dwóch autentycznych wydarzeń związanych z lotami kosmicznymi. Po pierwsze programu Sojuz Apollo, który miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, kiedy po raz pierwszy przeprowadzono wspólny lot załogi amerykańskiej i radzieckiej. Po drugie przygotowywanego w tym czasie lotu Sojuza trzydzieści, który odbył się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, w którym po raz pierwszy znajdował się polski kosmonauta Mirosław Hermaszewski. Bo w skład załogi, która ma być wysłana do Mezozoiku, wchodzą najwyraźniej osoby z różnych krajów. Japończyk Sato, Amerykanin Bob, Rosjanin Grigori, dwóch Polaków, aczkolwiek wszystkim rzecz jasna kieruje inny Rosjanin Oleg. Przy okazji zauważyć można delikatną animozję pomiędzy Polakami a resztą załogi. Mamy rodzaj inicjacji, niby to przyjacielskiej, w której dostrzec jednak można lekko zarysowaną aluzję do skrywanej zazwyczaj sprzecznej z oficjalną propagandą niechęci na linii Polacy-Rosjanie. Sama podróż, choć odbywa się w przeszłość, w znacznym stopniu upodobniona jest do lotu kosmicznego. Bohaterowie ubrani są w skafandry i hełmy, dzięki którym oddychają. Urządzenie do podróży w czasie przypomina statek kosmiczny z pierwszych radzieckich lotów po orbicie. Nie mamy do czynienia z jednorazowym skokiem w przeszłość, bo podróż najwyraźniej zajmuje trochę czasu.
Na miejscu podróżników czeka zetknięcie się z potworami, które co prawda odbywa się na Ziemi, ale przypomina eksplorację obcej planety. Z tego powodu komiks podobny jest do tradycyjnych filmów science fiction lat siedemdziesiątych w stylu Solaris Tarkowskiego czy Testu pilota Pirxa, który miał premierę rok później. Fabuła wydaje się raczej pretekstem do ukazania szeregu dramatycznych wydarzeń wywołanych kolejnymi interakcjami z dinozaurami. Począwszy od nocnego ataku styrakozaura, któremu niedługo później towarzyszy walka tyranozaura z gorgozaurem, a przede wszystkim najbardziej widowiskowe dwie akcje ratunkowe, które mają ocalić Grigorija, a następnie Andrzeja. Przy czym druga z akcji nie wydaje się do końca zrozumiała, bo ukazuje bohatera, który niemal dusi się w swym kombinezonie, gdy kończy mu się powietrze po uszkodzeniu regeneratora, który, jak jest to wytłumaczone na początku, ma na celu uniknięcie kontaktu z nieznanymi bakteriami okresu kredy. Najwyraźniej niebezpieczeństwo zarażenia się czymś jest dla bohatera większe niż perspektywa uduszenia się. Mam wrażenie, że autorzy w tym momencie trochę zapomnieli, że znajdujemy się na Ziemi, a nie na obcej planecie. Tempo akcji jest bardzo dobre, a dwie przygody opowiedziane są w krótkich retrospekcjach. Postacie są natomiast nakreślone w taki sposób, że niemal pozbawione indywidualnych cech. Jest ich sześciu, pochodzą z różnych krajów, ale wydają się tacy sami w duchu obowiązującego wówczas kolektywizmu. Wszyscy są wysocy, przystojni, silni, odważni i rzecz jasna wszyscy są mężczyznami. Są to tacy herosi wyjęci z propagandy swoich czasów, całkowicie oddani misji, którą mają do wykonania, pozbawieni skazy i poważnie traktujący swe obowiązki. Jedyną próbą nadania im jakichś cech ludzkich jest wspomniana scena z inicjacją dwójki Polaków. Ale pokazuje ona jedynie, że nasi nie dadzą sobie w kaszę dmuchać. Poza tym z jakichś powodów jeden z nich potrafi się z cyrkową zręcznością posługiwać lassem, a drugi to najwyraźniej zdolny inżynier. Na dużo więcej scenarzystom, jak się wydaje, zabrakło miejsca. Wyczuwa się tu również presję, że każdy odcinek musi przynieść jakąś efektowną kulminację, najlepiej związaną z dinozaurami. Sam cel wyprawy wydaje się zarysowany w bardzo małym stopniu. Wygląda na to, że chodzi jedynie o sfilmowanie gadów i sam akt przeprowadzenia wyprawy. Dlatego brak tu jakiejś ciekawej, wypełniającej całość intrygi, a nasze zainteresowanie wynika z samej możliwości kontaktu z przedpotopowymi zwierzętami, a podtrzymywane jest kolejnymi komplikacjami. To, co wyłania się z tej opowieści, to przekonanie o tym, że tego typu wyprawy pełne są niebezpieczeństw czekających na śmiałków. Mogą się oni zgubić albo zostać zaatakowani przez potwory. Przy mam wrażenie, że wszystkie te problemy byłyby do uniknięcia. Wystarczyłoby nie wysyłać nikogo samego do filmowania dinozaurów.
Niewątpliwie główną atrakcją tego komiksu są rysunki Grzegorza Rosińskiego. Jest to jego najlepsze dzieło, jakie zrealizował w Polsce. Rok później będzie rysował Thorgala i rozpocznie swą karierę na Zachodzie. Jest to również jego pierwsza przymiarka do gatunku science fiction, swego rodzaju wprawka do późniejszego Jansa. Bohaterowie bowiem poruszają się pojazdami latającymi, a strzelają laserem. Rysunki postaci nieco nawet przypominają samego Jansa. Ale na największą uwagę zasługują efektowne rysunki samych dinozaurów. Ani przez moment nie sprawiają one wrażenia odrysowanych z jakichś popularnych rekonstrukcji. Ukazane są przez Rosińskiego w pełnym biegu i w walce. Począwszy od tego nietypowego ujęcia styrakozaura trafionego laserem, tyranozaura pożerającego padlinę, czy dwóch drapieżców walczących ze sobą. Każde ujęcie wydaje się efektem wnikliwego studium anatomicznego rysowanych zwierząt, nawet w sekwencjach ukazujących transportowanie martwych ciał. Niezwykle widowiskowo wygląda to stado plezjozaurów walczących o truchło z fruwającymi nad nimi pteranodonami. A szczególnie te dwa tylozaury i moment, w którym atakują one bez powodzenia podwodny statek bohaterów. Rosiński jest w stanie nawet narysować dinozaura, który nie istniał. A w rozbudowanej walce tyranozaura i stegozaura dostrzec można wręcz całe studium anatomiczne. Podobnego wymagał ten, z pozoru prosty rysunek spadającego ludzkiego ciała. Czy też moment, gdy nieprzytomny jest niesiony przez dwójkę kolegów. Rosiński jest w stanie tak naszkicować ciało, by sprawiało wrażenie bezwładnego. Na pewno jest to komiks, który przede wszystkim z uwagi na te rysunki powinien być odrestaurowany i opublikowany w jakimś zbiorczym wydaniu. Może kiedyś Egmont sięgnie po niego przy okazji wydawania kolejnych dzieł Rosińskiego. Nawet jeżeli fabuła jest już dziś wyraźnie przestarzała, bo na dzień dzisiejszy skazani jesteśmy na te podniszczone i wyblakłe egzemplarze relaksu.